<laughs> Więc jak się znajduje pierwszych klientów, Adamie Weber?
Tak, dokładnie. Wiesz co, to jest bardzo ciężkie, jak wiemy, i <laughs> nieoczywiste i można się bardzo rozczarować <laughs> po pierwszym kontakcie z rynkiem. Wiesz co, to u nas wygląda tak, że my na początku, wciąż teraz tak jest, wierzymy, że zmieniamy świat. Że wiemy, że zmieniamy świat. Nie tylko właśnie wierzymy i wydaje nam się, chcielibyśmy, ale jakby to, co robimy, to, co robimy z muzyką dla dzieci, z contentem dla dzieci, to, co robimy właśnie z narzędziami, ze sposobem podania, z produktami, z jakością, to jest zmiana świata, to jest zmiana pokolenia całego, co przyniesie swoje rezultaty i da swoje owoce po jakimś czasie i wszyscy to poczujemy. I na początku w to wierzyliśmy, że tak właśnie będzie, a teraz mamy to dość mocno zwalidowane i faktycznie tak jest. Mimo że jakby nasz sukces nie jest gigantyczny, nie jesteśmy znani jak Pixar czy Apple, który właśnie zmienił świat pod kątem jakości i designu. Mamy jeszcze bardzo dużą drogę, ale coś już zwalidowaliśmy. Na początku to było bardzo ciężkie, żeby cokolwiek sprzedać. Bardzo wiele rzeczy nam się wydawało. Postanowiliśmy iść na Kickstartera, żeby po pierwsze zdobyć pieniądze. Jesteśmy na etapie, kiedy jesteśmy muzykami i chcemy pójść mającymi side business w postaci tej franczyzy i chcemy otworzyć swoją firmę, która będzie robić aplikację. Więc poziom naszej wiedzy zero w tym temacie. Chcieliśmy iść na Kickstartera, żeby zwalidować nasz pomysł, żeby go pokazać szerokiej publiczności, żeby zdobyć trochę tą społeczność i żeby zdobyć przede wszystkim pieniądze. Okazało się, że sam Kickstarter będzie kosztował bardzo dużo pieniędzy, żeby zrobić tą kampanię dobrze. To były czasy, kiedy nie dało się puścić kampanii Kickstartera z Polski. Trzeba by było to robić tak troszeczkę na okrętkę przez jakąś firmę amerykańską, coś takiego. Więc to kosztowało też trochę więcej pieniędzy. I udało nam się zdobyć pierwszego inwestora, pozyskać. Znowu w takim momencie, kiedy nie wiedziałem, co to jest spółka z o.o., udziały, co to jest inwestor, jak to wszystko działa. I udało się nam pozyskać pierwszego wspólnika inwestora w dość takich nierynkowych, pozytywnie nierynkowych dla nas warunkach, więc to było bardzo fajne. No i tak to się powoli zaczęło. On pomógł nam wystartować ze swoim teamem, dał nam sporo swoich osób ze swojej firmy jakby do dyspozycji w różnych dziedzinach, czy to IT, czy to marketingu. Ułożyliśmy jakiś tam plan, zaczęliśmy rekrutację, ułożyliśmy sobie jakiś wstępną roadmapę, taką techniczną, jakiś backlog powoli, tak wybraliśmy technologię przede wszystkim, a później już zatrudniliśmy, powoli zaczęliśmy zatrudniać swój team i tworzyć tą naszą aplikację, to nasze MVP.